Ale dzisiaj pogoda! Leje od samego rana. Myślałem, że będę dzisiaj sadził drzewa, ale w taką pogodę się nie da. No ja miałam robić dekoracje dla zająców na ich marchewkową imprezę, ale jak nie przestanie padać, to nie dam rady.
A ja tam lubię taką pogodę, <laughs> hehehe. Uwielbiam biegać w deszczu, a skakanie po kałużach to sama radość. <laughs> Hehehe.
<laughs> Przynajmniej tobie pasuje.
Ho, ho! A wiecie co? Ostatnio jak biegałem po lesie, to widziałem Stefka z kaczuchą. Chyba znowu się lubią.
O nie! To znaczy, że szykują się kłopoty. Ta dwójka razem nie wróży niczego dobrego. Ciekawe, co znowu wymyślą.
No, musimy być czujni.
Ale nudy. Ta pogoda jest do kitu.
No, musimy coś wykombinować. Wiem, możemy tak porobić pranki tym nudnym fajniakom. Pewnie siedzą na swoim drzewie i wymyślają, jak tu być miłym.
Daj spokój, kaczucha. Jak o nich myślę, to aż mnie mdli. Oni są tacy słodcy. Fuj, ochyda.
Fajniaki pentaki. <laughs>
<laughs> Dobre! To co wymyślamy? Hmm, sam nie wiem. Chyba z wprawy wyszedłem, bo nic mi do głowy nie przychodzi.
Stary piernik z ciebie! <laughs> Nic już weny nie masz! <laughs>
Kaczucha! Nie zaczynaj ze mną!
Oj, humorek widzę też nie dopisuje! <laughs> Ty, a może ty chory jesteś? <laughs>
Nie no, bo znowu się obrażę. Mieliśmy dokuczać fajniakom, a nie sobie nawzajem, tak?
Dobra już, dobra! Myśl lepiej, jak tu dokuczyć fajniakom.
Wiem! Przyjdziemy jakby nigdy nic, coś tam zagadamy i poczęstujemy je takimi super kwaśnymi żelkami.
Dobra, a jak nie będą chcieli, to co?
Żartujesz sobie? Te pazerniaki wszystko zjedzą, jak za darmo dadzą. <laughs> Hehehehehe. Stefku, ty jak coś powiesz, to boki zrywać.
Siema fajniaki, co tam robicie?
Ho, ho, a cześć wam. No, mamy swoje sprawy. A was co tu sprowadza? Co tam za sobą ciągniecie?
A wiesz, mamy tutaj takie super, hiper pyszne żelki. Takie bardzo trudno dostępne. <laughs> No, no, to żelki prankowe. Kaczucha, zamknij dziób z łaski swojej, bo wszystko zepsujesz.
Ho, ho, co wy tam szepczecie?
A nic, nic. Kaczucha marudzi, że ją dziób boli. Oj, jak boli, oj, jak boli.
Kaczucha, to może ty do lekarza idź.
A pójdzie, pójdzie. Dzięki, dopilnuję tego.
To co tam mówiliście? Że jakie te żelki?
Yy, yy, piankowe. Kaczucha mówiła, że piankowe. No, no, no. A może chciałbyś się, Piotrusiu, poczęstować? Spróbuj, nalegam.
A wiesz, jakoś tak ochoty nie mam na słodycze. Ho, ho. Ale jak mnie tak ładnie poprosiłeś, to nie odmówię.
Hehe, mówiłem ci, że darmowe to od razu weźmie. Oni już tacy są. Pazerniaki, hehehe. Cicho! Fuj, fuj, pfu, pfu! Co to jest? Fuj! Ojejku, jejku! Takie dobre żelki i ci nie smakują? <laughs> No wprost niemożliwe! <laughs>
Fuj, mogłem się tego po was spodziewać. Coś za mili byliście.
Fajniaczek, pazerniaczek! <laughs> Fajniaki, naiwniaki! Was oszukać to jest chwila, moment! Ej wy! Uciekajcie stąd natychmiast, bo zaraz się z wami policzymy! Listek, nie podskakuj, bo mocniej dmuchnę i cię zwieje! <laughs> A to dobre! <laughs> Listek! <laughs> No nie mogę! <laughs> Tak podoba ci się? <laughs> Ja to umiem dogadać. <laughs> Yy, dobra, kaczucha, nie dodawaj sobie. Yy, jasne.
Idźcie stąd, znowu nam dokuczacie.
Tak? A jak na to wpadłeś, geniuszu? <laughs> Geniuszu! <laughs> A to świetne! Fajniaki, pędraki, fajniaki, pędraki. Fajniaki, pazerniaki, fajniaki, pazerniaki.
Ho, ho, o wy, zaraz się z wami policzę.
Kaczucha, wiejemy!
I żebym was tu więcej nie widział, łobuzy.
Stefku, ty jesteś genialny! Wprost mistrz pranków! Aleśmy załatwili tego Piotrusia. Ma nauczkę, nie ma co. <laughs> Wiem, wiem, ja jak coś wymyślę, to zawsze się udaje. Brawo ja! Ach, brawo ty, brawo ty! Dobra, kaczucha, nie ekscytuj się tak, bo odlecisz. Nie ma co się tak cieszyć. Trzeba jeszcze coś wymyśleć, bo jeden prank to chyba trochę za mało. Ale co by tu jeszcze zrobić? Hmm. Ty, patrz, Stefek, co tam jest na stole. Co? O, popcorn. Hmm. Może byśmy go wykorzystali. Też pomyślałeś o tym, co ja? Żeby go sobie smacznie zjeść? <laughs> Kaczucha, ty obżartuchu, nie! Chcę go wykorzystać do pranka.
A, no tak, no tak. Dokładnie właśnie o tym samym sobie pomyślałam. Z dzioba mi to wyjąłeś.
Masakra, z kim ja muszę pracować? Słuchaj, trzeba zdjąć ten popcorn z góry i zaczaimy się tu na kogoś za ścianą. Jak przyjdzie, to go obsypiemy, he, he, he.
Ale super plan! Hehehe, już się nie mogę doczekać! Kwa, kwa, kwa!
Zamknij dziób, bo nas usłyszą. Czy ty musisz tak kwakać?
A, przepraszam, przepraszam.
Przygotuj się! Ten Piotruś tu idzie, zaraz go sprankujemy, he, he, he. Niespodzianka! Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Oh no!
Co tu się dzieje?
Stefku, znowu jesteś niegrzeczny!
Dostaniesz nauczkę.
O nie! Yy, ja tylko żartowałem! To były tylko żarty! No powiedz im, kaczucha! Tak, tak, kwa, kwa, żarty! Piotruś, przecież nie gniewasz się, prawda? No Piotrusiu!
A właśnie, że się gniewam. Dajcie im nauczkę, żeby więcej na mnie dokuczali.
A, boję się! Ja też, ja też! Idziecie z nami! Zostawcie nas! Już tak więcej nie będziemy! Prosimy, prosimy!
Za późno.
Wypuśćcie nas! Już tak więcej nie będziemy! Obiecujemy! Kwa, kwa! Już tak nie będziemy! Ale tu ciasno strasznie! Kaczucha, nie rozpychaj się! Ciasno mi! Ciasno mi! To twoja wina, że nas złapali! Zawsze coś głupiego wymyślisz! Ja? Przecież to był twój pomysł z tym popcornem! Ale to ty mi go pokazałaś! Jasne! Teraz to moja wina! <laughs> Pamiętajcie, widzowie, żeby nikomu nie dokuczać. Zostawiajcie dla nas łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z naszymi przygodami. Już się z wami żegnamy dzisiaj. Pa, pa! Pa, pa!